W rolnictwie mamy kilka sektorów, kilka działów produkcji. Wszystkie one emitują gazy cieplarniane, wpływając, jak zresztą cała gospodarka ludzka, na zmiany klimatyczne. Natomiast produkcja roślinna, którą ja się zajmuję, ma również duży potencjał do sekwestracji, czyli magazynowania gazów cieplarnianych, szczególnie dwutlenku węgla, choćby w postaci próchnicy glebowej. I w ten sposób może rekompensować emisje nie tylko z rolnictwa jako takiego, ale również z innych działów gospodarki polskiej. I dlatego właśnie wszelkie techniki, sposoby, które pozwalają zwiększyć zawartość próchnicy, ale również z drugiej strony, bo to trzeba działać dwutorowo, ograniczać emisję na przykład podtlenku azotu z nawożenia y, azotowego, mogą sprawić, że rolnictwo nie tylko wyjdzie na zero, ale wręcz stanie się sektorem, który y, odbiera netto gazy cieplarniane z atmosfery. Rolnictwo nie tylko, że wpływa samo na zmiany klimatu, ale również w dużej mierze odczuwa skutki tych zmian, dlatego musi być coraz lepiej przygotowane do da, dania odpowiedzi na niespodziewane i gwałtowne zjawiska, bo to jest największy problem. Czyli poprawa gospodarki wodnej gleb w pierwszej kolejności, która sprawi, że coraz bardziej gwałtowne, a rzadziej występujące deszcze będą dobrze wykorzystane. Zmiana asortymentu roślin być może nas czeka w uprawie na takie bardziej ciepłolubne i bardziej odporne na okresowe niedobory suszy. W tej chwili zaczyna się na przykład mówić o uprawie sorga ziarnowego w Polsce, co do niedawna było niemożliwe. Ale również zmiana konstrukcji budynków inwentarskich, żeby zwierzętom zapewnić dobrostan. I to, o czym się mówi szeroko, ogólnie gospodarka wodna, zachowanie bioróżnorodności, zachowanie naturalnych terenów, które sprawiają, że cały klimat łagodnieje, w tym przede wszystkim właśnie hasło woda. I dlatego między innymi ochrona tak zwanych wodobłotnych, hydrogenicznych terenów jest tak, tak ważna, również w rolnictwie.
Rzeczą nową, która pojawia się w krajowym rolnictwie, to kwestia przeciwdziałania zmianom klimatu i adaptacji do tych zmian właśnie w rolnictwie, w uprawach, w hodowli, hodowli zwierząt. Z jednej strony są to ograniczenia prawno-formalne, z drugiej strony rzeczywiste potrzeby nawet na poziomie uprawy czy hodowli zwierząt, bo jest to kwestia ochrony przed stresem termicznym, jest to kwestia poradzenia sobie czy uporania się choćby z suszą, która przecież tak silnie wpływa na plonowanie naszych upraw. W pierwszej kolejności, no niestety, ale będziemy musieli wypełnić pewne zobowiązania międzynarodowe, zwłaszcza w tym sektorze nieenergetycznym, zwanym non-E T S-em, do którego wchodzi także gospodarka komunalna czy transport, ale jest tutaj także rolnictwo i Leśnictwo z tym obszarem zmiany zagospodarowania gruntów, które też są tak jakby źródłem oddziaływania na, na, na środowisko. Te zadania, które będą za niedługo czy wkrótce postawione przed krajowym rolnictwem, to cele redukcyjne w zakresie emisji takich gazów jak metan, podtlenek azotu czy nawet dwutlenek, dwutlenek węgla. No i tutaj strategiczne oddziaływanie choćby Nowego Zielonego Ładu czy strategii od pola do, do widelca, do stołu ma ogromne znaczenie. Szykuje się prawdziwa rewolucja na drodze uzyskania zeroemisyjności w Unii Europejskiej w sektorze gospodarki, do którego przecież też rolnictwo należy. Jeżeli popatrzymy na krajowe emisje z rolnictwa, które sięgają ośmiu procent całości krajowej emisji ekwiwalentu dwutlenku węgla, mamy trzy takie najważniejsze obszary właśnie powstawania tych gazów cieplarnianych. To jest fermentacja jelitowa, czyli głównie żywienie przeżuwaczy, emisja podtlenku azotu z uprawy gruntów ornych, no i cały obszar zarządzania, zarządzania nawozami naturalnymi i mineralnymi. Jeżeli chodzi o samą produkcję zwierzęcą, to tutaj z całą pewnością żywienie przeżuwaczy, w tym krów mlecznych, odgrywa znaczącą rolę. Jakiekolwiek działania prowadzone w zakresie doskonalenia tego żywienia tego, tych zwierząt odgrywają no, bardzo dużą rolę. Możliwość przesunięcia szlaków metabolicznych w stronę zredukowania emisji metanu wydaje się drogą korzystną nie tylko dla klimatu, środowiska, ale też dla samych rolników, bo często i gęsto przy tej okazji podnosimy mleczność, obniżamy koszty, koszty żywienia, no i zmniejszamy w całości ślad węglowy, jaki za tym litrem naszego mleka ciągnie się od produkcji nawozów azotowych aż po mleczarnię i spółkę sklepową. Obszar zagospodarowania nawozów naturalnych związany jest ze stosowanymi technologiami chowu, także sposobami przetwarzania, zagospodarowania, magazynowania nawozów naturalnych i aplikacji tych nawozów na grunty orne, ewentualnie trwałe użytki zielone. No i tutaj wszystkie działania styczne z tak zwanym precyzyjnym rolnictwem, inteligentnym rolnictwem, w tym precyzyjnej, precyzyjną produkcją zwierzęcą, mają olbrzymie znaczenie. Pojawiają się rozwiązania technologiczne, które no, wydają się poniekąd wzięte prosto z laboratoriów NASA, choćby podłogi rozdzielające kał od moczu, rozwiązania wyłapujące gdzieś przy otworach kalenicowych metan po to, żeby zużyć go do celów energetycznych, czy zakwaszanie gnojowicy albo jej przetwarzanie do zupełnie suchego peletu, odzyskiwanie wody gnojowej, która może nam posłużyć w okresach suszy do nawodnień. Całość tych rozwiązań, także te znane z naszych współczesnych obór, między innymi systemy komputerowego zarządzania stadem, pozwalają na to, żeby precyzyjnie żywić, utrzymywać zwierzęta, precyzyjnie dbać o ich status zdrowotny, dobrostan i poprzez optymalizację tych wszystkich czynników, łącznie ze zdrowiem, uzyskiwać no, redukcję tych emisji, także poprzez redukcję choćby remontu stada czy zwierząt produkowanych w sposób nadplanowy, które niekoniecznie są związane z kierunkiem produkcji zwierzęcej, jaki realizujemy.
Zmiany klimatu to nie tylko wyzwanie e, naukowe, polityczne, ale przede wszystkim wyzwanie ekonomiczne. Tak? To jest e, pytanie retoryczne, czy zmiany klimatu wpływają na politykę, naukę i ekonomię? Tutaj odpowiedź jest oczywista, wpływają. I ekonomia czy ekonomika jest tą kla- klamrą spinającą zmiany klimatu wobec tych wszystkich wyzwań. Możemy ją rozpatrywać indywidualnie bądź globalnie. Globalnie y, to wyzwanie można zdefiniować jako dążenie Europy czy Unii Europejskiej do neutralności klimatycznej, y, czyli osiągnięcia zera, zeroemisyjności, ładu, tak zwanego zielonego ładu i w tym kontekście dążenia do gospodarki w cyklu zamkniętym, tak? W kontekście ekonomicznym. Natomiast indywidualnie ta ekonomia będzie nam się przekładała na każde gospodarstwo rolne, większe lub mniejsze. I oczywiście tutaj stosując tak zwane praktyki rolnicze, które ograniczają nam wpływ zmianów, zmian klimatu, czyli redukują emisję gazów cieplarnianych, takich jak, met, jak metan, takich jak tlenki azotu, te praktyki muszą być jakoś wyceniane. W związku z tym, jeśli proponujemy rolnikowi, gospodarstwu przykrywanie na przykład zbiorników na gnojowice, które nas chronią przed emisją tych szkodliwych domieszek gazowych, trzeba to wszystko wycenić, tak? I przykrywanie takiego zbiornika jest praktyką niskokosztową, czy wręcz bezkosztową, jeśli stworzy nam się naturalny kożuch gnojowicy. Natomiast są też praktyki, za które musimy odpowiednio dużo zapłacić. Są to praktyki, które na przykład dążą do zmian w mikroflorze żwacza, czyli Zmieniamy mikroflorę na przykład na podstawie szczepień czy immunizacji krów, wtedy ograniczamy emisję metanu czy tlenków azotu. Więc jest to problem złożony, niejednorodny, który jest ogromnym wyzwaniem dla ekonomii unijnej, tak, na przestrzeni najbliższych dwudziestu do trzydziestu lat. Unia wspiera tego rodzaju działania, dążąc do jak największego z roku na rok ograniczenia, ograniczenia emisji gazów cieplarnianych. My jako kraj unijny oczywiście mus-, musimy spełniać narzucone normy, e, procedury prawne, w związku z tym będziemy to realizować.
To jest jedna z większych biogazowni o mocy jeden przecinek dwa megawata, z którą zakład doświadczalny, który mam przyjemność reprezentować, współpracuje. Zaczęło się od umowy współpracy, która obowiązuje do dzisiaj i która polega na tym, że w zamian za wydzierżawienie dwóch hektarów gruntów, na którym została posadowiona ta instalacja, Zakład doświadczalny pobiera korzyści. No, główną korzyścią jest to, z czego się bardzo cieszymy, no bo to całe środowisko okoliczne na tym zyskuje, że poferment z biogazowni jest wywożony w promieniu dwudziestu, czasami i dalej kilometrów po prostu od tych naszych tutaj lokalizacji i to jest znacznie zmniejsza uciążliwość odorową i naszej fermy, i, i samej instalacji biogazowni. Pożytek ma też gmina <laughs> ze względu na podatki płacone przez biogazownię. A ja dodatkowo mam korzyść taką, że energia cieplna, która w nadwyżce jest produkowana w zbiornikach fermentacyjnych biogazowni, jest skierowana do mnie i ciepłą wodą ogrzewane są moje budynki porodowe i, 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 i odchowalnie. Tutaj jest stan, średni stan roczny loch to jest sześćset sztuk, to są tylko polskie rasy, Wielka Biała Polska i Polska Biała Zwisłoucha. Stan dzienny to jest osiem i pół tysiąca sztuk świń. No, bolączka nasza to taka, że nie mamy ani jednego hektara ziemi, w związku z tym nie dysponujemy dopłatami bezpośrednimi, a w całą paszę musimy kupować. Gotową, suchą, granulowaną oczywiście. No, natomiast biogazownia ratuje nas w temacie zagospodarowania produkowanej przez nas gnojowicy, której jest dwadzieścia cztery tysiące metrów sześciennych rocznie.
Ośrodek Hodowli Zarodowej Przewietrzyn Zdrój jest jedną z czterdziestu spółek Skarbu Państwa, rolno-hodowlanych spółek Skarbu Państwa. Zajmujemy się hodowlą bydła mlecznego i mięsnego oraz towarową produkcją roślinną. Wszyscy niestety zmagamy się od kilku sezonów z ekstremalnymi przebiegami warunków atmosferycznych, w związku z tym działania podejmowane w produkcji rolniczej muszą być ukierunkowane, aby zminimalizować te negatywne skutki zmian klimatycznych. W naszym przedsiębiorstwie dużą wagę przywiązujemy do właściwego doboru uprawianych gatunków, a także do, do kompleksowej technologii uprawy. Jednym z elementów wychodzących naprzeciw zmianom klimatycznych, klimatycznym jest bezorkowa technologia uprawy, którą z powodzeniem na dużym areale stosujemy już od kilkunastu lat. Niewątpliwie istotnym czynnikiem w powodzeniu produkcji roślinnej w obliczu tych zmian klimatycznych jest dbałość o warsztat, czyli w naszym przypadku o glebę. W związku z tym stosujemy racjonalnie duże ilości nawozów naturalnych, dużą wagę przywiązujemy do regulacji i utrzymania optymalnego dla danej kategorii agronomicznej odczynu gleb, a także do zbilansowanego nawożenia nawozami mineralnymi. W związku z tym też od kilku lat na dużą skalę stosujemy system zmiennego nawożenia, zmiennego nawożenia mineralnego w oparciu o mapy zasobności gleb oraz o sensory azotowe. Dzięki temu możemy te nawozy aplikować w sposób racjonalny i optymalny w zależności od zasobności. Także w obrębie jednego pola, które jest, jest zmienne, możemy w zależności od tej zasobności regulować dawką, automatycznie zwiększać ją lub zmniejszać.